Cześć, tu jest Kuba z nami.
Cześć.
Kuba jest z, z Krosna. Dostał przyczepkę na swoje urodziny.
Niespodziankę.
Tak, i to koniec historii.
Koniec.
<laughs> Nie, żartujemy.
<laughs>
<laughs> Kuba nie jest właścicielem tylko tej przyczepki. Pewnie już poznaliście Kubę, a jeżeli nie, to właśnie go przedstawiam. Kuba założył dziesięć lat temu pojazdy zabytkowe Krosno. Naprawdę mocno się udziela w tym rejonie i wciąż trwasz.
I wciąż, i wciąż trwam.
Zacznijmy sobie tak miło o twojej kolekcji, po, pogadamy o tej przyczepce i przenosimy się w miejsce, które może znacie już z innych filmów. Zależy, w jakiej kolejności oglądacie kanał.
Maluszek.
Maluszek. Na początek.
Rocznik, rocznik osiem osiem.
No.
To jak, to jak na rejestracji.
osiem osiem. Dobra.
Jest to taka przejścióweczka.
Dobra, zatrzymajmy się tutaj i powiedzmy, bo opowiadamy teraz o tobie, Kuba. Yy, kiedy się zaraziłeś motoryzacją? Twój dziadek jeździł W sto dwadzieścia trzy i na całe szczęście dla ciebie ten W sto dwadzieścia trzy stoi.
Dziadzio. Tak jest. No,
Nie pokażemy go teraz tutaj, tego Mercedesa. On stoi sobie w, w honorowym miejscu w garażu niedaleko twojego miejsca zamieszkania w Krośnie.
no stoi, stoi gdzie indziej. Zgadza się.
Yy, natomiast to jest początek, to są pierwsze, nazywamy go dziś, dzisiaj klasykami, klasyki.
Tak, tak, to jest. Tak, to jest, to jest, to wszystko jest dzięki dziadziu, dziadziu, dziadziowi i temu Mercedesowi.
Mhm.
Zaraził mnie w dwa tysiące dziewiątym roku dokładnie, gdy wtedy dał Mercedesa na żółte tablice i właśnie od tego się wszystko zaczęło. Dlaczego żółte? Miał numer, ma numer piąty. Dlaczego piąty? A, a kto ma jedynkę, dwójkę, trójkę i czwórkę? I tak to się właśnie zaczęło. Zaczęły się później zloty. Dowiedziałem się, że są takie zloty. W dwa tysiące jedenastym roku pojechałem na pierwszy zlot do Tuchowa, koło Tarnowa. No i tak się zaczęło właśnie. Poznałem ludzi, poznałem pierwszą osobę z Krosna, co też ma zabyt-, co, co też ma zabytki. I wtedy przyszło do głowy, dlaczego nie w Krośnie.
Mhm.
I w dwa tysiące jedenastym roku powstał pierwszy zlocik, spotkanie nawet. Przyjechało czterdzieści samochodów, co była tylko informacja, że tak powiem, na portalach W W W internetowych. Przyjechało czterdzieści samochodów i od wtedy zaczęły się właśnie kontakty. Poszedł długopis w rękę, zeszyt, proszę imię, nazwisko, proszę numer telefonu i, i ten temu, ten temu, ten temu. I po dziś dzień pojazdów jest bardzo dużo i jak jest, robi się zlocik, to jest ponad dwieście pojazdów.
Mhm.
Także bardzo to się rozwinęło.
Tu postawimy kropkę. Będzie, znajdziecie sobie tutaj link pewnie zaraz na górze albo w opisie do filmiku, o którym rozmawiamy, w którym rozmawiamy o pojazdach zabytkowych Krosna, ale ten filmik jest o tobie. Pokazujemy, bo tych pojazdów, tutaj zażartowaliśmy sobie o tej przyczepce, ale ty masz tych pojazdów głównie polskich.
Głównie.
Zaczęliśmy od Mercedesa, ale mówimy o maluchu i zaraz pokażemy resztę.
Nie, nie ma tutaj wszystkich, ale ogólnie jest piętnaście.
Sporo, nie? Mhm. Dobra. Jest piętnaście. To jest pojazd Mercedes był pierwszy.
Mm, tak.
Mercedes był pierwszy.
Tu widzimy z tyłu jeden z ważniejszych samochodów twoich.
Tak, ale id-, idąc, idąc nie po kolei, idąc nie po kolei, tak.
Yy, zaraz będziemy, no i prowadź. Może chodźmy do środka i będziemy opowiadać. Idąc nie po kolei.
Idąc nie po kolei, to Mercedes był pierwszy, no bo to wiadomo, po dziadziu.
Mhm.
Potem kupiłem sobie swój pierwszy samochód, był to Polonez z akwarium, ale, ale został,
Mhm. Chodźmy dalej. Tutaj część kolekcji jeszcze kolegów, ale tutaj będzie o.
ale został,
W tej części tutaj będą twoje samochody, nie?
tak, ale został, został sprzedany. Po Polonezie pojawiła się zastawka.
Chodźmy do zastawki.
Zastawka sobie stoi. Zastawka sobie stoi. Cała jest wyrem-, wyremontowana i sobie odpoczywa na emeryturze.
Mhm. Mhm.
Idąc dal-, dalej, jak idziemy po kolei, to po, po, po zastawce był ten maluszek.
Mhm.
Ten maluszek był po zastawce.
To jest maluch który rok?
To jest siedemdziesiąty siódmy rok, kupiony w Krakowie. Kupiony w Krakowie od pierwszego właściciela. Jak go kupiłem, był czerwony, a teraz jest kanarkowy, bo w oryginale też był kanarkowy, tylko pierwszy właściciel go sobie przemalował na czerwony. sześćsetka, cytrynki, chromowane zderzaki, licencja, włoski znaczek.
No to już jest taki... Otwarty jest?
Typowy, tak.
Otwarty. Wyglądamy.
Typowy S T.
No marzenie ten dzisiaj. Przy tych cenach jeszcze to już...
Zgadza się.
Już w którym roku go kupiłeś?
Kupiłem go w dwa tysiące trzynastym roku.
Mhm. To był dobry czas, nie?
Bardzo dobry.
No. Dobra. I on był remontowany.
Tak, on był cały zrobiony, ma nowy lakier, zawieszenie, wszystko jest zrobione.
Mhm.
Wnętrze jedynie jest oryginalne, takie się zachowało pod pokrowcami. Potem pojawiła się wszystkim znana, prawie wszystkim i ceniona czekolada.
Mhm. Dobra, przenosimy się do czekolady, czyli Fiat sto dwadzieścia pięć P, rok tysiąc siedemdziesiąty czwarty.
Tak, który siedemdziesiąty czwarty. Oryginalnie jest to przejściówka klasyk, ale jak widzimy, tutaj jest troszkę emera w niej, ale doczeka się powrotu do oryginału klasyka. Czekolada przejechała już parę, parę tysięcy, zwiedziła wiele zlotów, miast, Kraków, Warszawa. Uczestniczyła w zlotach, tak jak mówiłem, w wyścigach. Ostatnio w jeździe na regularność, wyścigi górskie G S M P.
Mhm. O, tutaj kierownica widzę pozmieniana.
Tak, kierownica, specja-, kierownica specjalnie na wyścigi, żeby się oryginalna nie złamała, nie daj Boże.
Czemu tak? Mhm. Maluchowska. To jest od F L-a?
Maluchowska. Tak, od F L-a. Fotel jest od dużego Fiata M R-a z, podło-, z zagłówkiem, żeby w razie czegoś, jakby się coś wydarzyło, było troszkę bezpieczniej.
Mhm.
A potem to,
Czekaj, tutaj będzie jaśniej, jakbyś sobie przeszedł. Tu.
a potem to szczerze Ci powiem, że zgubiłem się.
Zgubiłeś się.
Zgubiłem się, ale przypuszczam, że potem
Jak przystało na rasowego fana motoryzacji, masz pojazdy te, które masz teraz, ale trzeba było jeszcze policzyć te, które kupiłeś i poszły dalej. Ja pamiętam, jak cię odwiedzałem w Krośnie lat temu trzy, cztery, to było, była między innymi, był z, chyba z Sanoka, nie?
też tak, zgadza się.
Żuk, który woził z Leska, z Leska.
Tak, żuk z Leska, z Leska, z Leska był y, szkolny żuczek.
Mhm.
Szkolny żuczek pojechał do Zielonej Góry.
Pojechał dalej.
Ma się dobrze, nawet bardzo dobrze.
Mhm.
Y, były też inne. Jak byłeś u mnie, to widziałeś Poloneza Caro z silnikiem jeden cztery.
Mhm.
Pojechał do stolicy tych Polonezów.
Polonezów.
Pozdrawiamy stolicę Polonezów jeden cztery W W L. Też ma się na pewno Polonez dobrze.
Mhm.
Były też inne samochody, były inne maluszki, były też Fiaty, które zostały w Krośnie. Kupili je sobie moi przyjaciele, koledzy. Jeżdżą na zloty, widzę je, także to, to cieszy.
Mhm. Jest Passat, który tam sobie stoi, o którym jest osobny film.
Passat jest tak, Passat jest naj, najświeższym samochodem. Najświeższy samochód w, w kolekcji. No i czekamy, tak, i czekamy na, czekamy na efekt końcowy.
Z pojazdów specjalnych z oznaczeniem policyjnym Krosno. Mhm. Tutaj nie zapomnijmy o Skodzie.
Tak, Skoda jest, Skodę kupiłem ponad rok temu od pierwszego właściciela koło Gorlic. Zawsze mi się taka Skoda podobała i sobie ją po prostu kupiłem. Pasuje do, pasuje do zostawki w tym kolorze.
No tak. A tam z tyłu stoi,
No jest jeszcze właśnie, jest, jest jeszcze Cinquecento F S M.
nie zapomnijmy, dobry czas przychodzi na te samochody.
Bardzo dobry. Kupiłem ją od, kupiłem Cinquecento od, od kolegi Marcina.
Zostają docenione. dziewięćdziesiąty drugi rok.
Drugi, tak. No, na do...
Numer nadwozia osiemdziesiąt tysięcy coś, tak?
O, tak, tak, tak. No na dobrą sprawę.
Pozdrawiamy Mikołaja. Jest filmik też z F S M-em yy, od niego z Gdańska.
Tak, to, to jest typowy F S M ze znaczkami F S M, z, z korkiem wlewu, a nie, a nie z klapką.
No nie przejedziemy się nim tym razem, ale...
Niestety zostawiony na wieki. <laughs> Tu mamy maluszki, jeszcze jeden i jeszcze jeden.
Mhm. <laughs> A raczej nadwozia, nie?
Tak, no ten jest po blacharce, sama buda.
Jakie plany na nie?
Zrobić, zrobić.
Zrobić.
Ten w najbliższym czasie musi zostać wylakierowany i potem złożyć.
Mhm. No tych maluchów trochę będziesz miał.
No mam cztery.
To co to będą za maluchy tutaj?
Marzę
Jaki, jaki, które to są roczniki?
dziewięćdziesiąt i siedem osiem.
Aha.
Ten jest fajny, bo jest w mało spotykanym kolorze.
Mhm.
Taki, taki zielonkawy. Kod lakieru osiemnaście. Bardzo mało ich było. Przypuszczamy, bo mój kuzyn w Przemyślu ma takiego samego. Od nowości.
Chodźmy tam, jak jest jaśniej może, to będzie nam łatwiej nagrywać. No, no.
Od nowości ma takiego maluszka i było ich bardzo mało. Prawdopodobnie malowane rok lub dwa. Dlatego jak zobaczyłem takiego maluszka, to powiedziałem sobie, że muszę go kupić. Będą dwa takie same.
Mhm.
Zwłaszcza, że ma go mój kuzyn.
To już jest ten etap choroby.
Choroba.
<laughs>
No a tamten to daleki projekt. Chociaż marzy mi się replika rajdowego maluszka O B R F S M. Tak jak ścigał się w latach osiemdziesiątych. Taką replikę stworzył pan Tomasz Szczęsny z Warszawy, kierowca rajdowy w F S O. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A jeszcze sobie przypomniałem, wspominałeś, że ten y, F S M y, Cinquecento ma y, silnik.
Tak. dziewięćset trzy.
Okej.
dziewięćset trzy, no bo były siedemset cztery, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćset trzy. Te właśnie dziewięćset trzy występowały zaraz właśnie na początku produkcji i były to właśnie naj, najfajniejsze silniki, jakie, jakie mogły być.
Mhm.
I tu jest, tu jest na przykład skrzynia pięciobiegowa, ale też występowały z skrzynią czterobiegową.
Mhm. Nie zapominamy też w rogu, mówiliśmy w filmiku, znowu odsyłam do filmiku o pojazdach zabytkowych, gdzie opowiadamy, gdzie opowiadacie o, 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 o całej jakby grupie osób, która tutaj żyje klasykami. To jest pojazd, który tak pokrótce powiemy jeszcze raz, dla tych, co nie oglądali,
To jest Łada, tak, Łada, Łada, Łada Niwa, yy, rocznik dziewięćdziesiąty, kupiona prawie jako nowa yy, w latach dziewięćdziesiątych przez mojego dziadzia. Przemalo-, była oryginalnie koloru czerwonego, przemalowana w ciapki, takie wojskowe moro. Miał ją do dwa tysiące szóstego roku, sprzedał, dokładnie to auto pamiętam. Nawet zachowały mi się zdjęcia, jak, jak była u nas w rodzinie u dziadzia. I od, po czternastu latach udało się ją odkupić.
odsyłamy do filmiku o tym. Ciekawa historia. No dobra, i co, co jeszcze, co tutaj nie stoi, bo to jest taki wasz wspólny garaż.
Co nie stoi? Jest żuk strażacki, nie, na żółtych tablicach oczywiście. Typowy strażak, osiem siedem rok. Yy,
No właśnie, to jest dobre. Teraz przypomnij sobie, co mam.
I, i gdzie coś, gdzieś coś jeszcze stoi.
<laughs>
A, jest, duży, jest, dru, jest drugi duży, jest drugi duży Fiat M R osiem osiem, kość słoniowa. Cały po kompletnej odbudowie. Z nowym lakierem, zawieszeniem, silnikiem, skrzynią biegów. Wszystko jest nowiutkie na dotarciu. Słuchaj, nie wiem. Gdzieś coś jeszcze jest, ale gdzie to nie wiem. Może mi...
Chłopaki podpowiadają.
Chłopaki mi może podpowiedzą.
Czerwonego.
Czerwony Golf, tak, jest jeszcze czerwony Golf, trzydrzwiowy. Obecnie w połowa Uno.
Połowa Uno.
Obecnie Golf jest w lakierowaniu. Coś by się tam pewnie jeszcze znalazło, ale co?
Masz coś, na co chorujesz, a czego jeszcze nie kupiłeś?
No moim największym marzeniem jest... Oho, ho.
<laughs> Lista długa.
<laughs> Nie, tak, nie, największym marzeniem to jest y, piękna nazwa samochodu Mirafiori. Fiat sto trzydzieści jeden Mirafiori w pierwszej, pierwszej budzie, lata siedemdziesiąte. I to chyba jest największe marzenie.
Mhm. No dobra, trochę tego masz.
Trochę mam, trochę, trochę ubyło, trochę, trochę przybędzie pewnie. Coś trzeba się bawić nadal.